Oj, jeleń. No. Pan Neostrada. Jest. Um, i obiad. Um, I co mogę powiedzieć? No to by rzec. Jedziemy na misję. Mam piernika, <clears throat> więc każdemu smacznego. To je. A jak nie, to niech idzie podejść do jedzenia. No i jedziemy do celu, nie? Widzimy, widzimy się już przy celu, chyba że się stanie. No. Um, tak skończyła się moja przygoda z kładem. Oczywiście. Kład, marki kład. Oj, to jest wódka. Ła, ła. Śmieciu. Oj. Ja jednak pojadę drogą. Dobra?
Mhm.
Oj, chyba kamień.
Szybko.
Jelonek! Oj. Chyba nie ma jelonka. Ty, bo jelonek umarł.
A kto umarł, ten nie żyje.
Mhm. Ała! Sorki.
O kurwa. Strzelaj.
To mnie nie ma.
Gdzie cię ma? Jak cię nie ma?
O kur...
Ała, ja nie żyję. Uratuj mnie.
Ty jak się do góry u mnie?
Uratuj mnie.
Yy... Biegnę.
Okej.
Albo nie biegnę.
Biegniesz?
Biegnę.
Ty, bo to strzela słyszę. Uratuj mnie. Cześć. Oj. Dzięki.
Hej, cześć.
Bo to bolało.
The boys.
Ty góra!
I kamikadze to jest jakiś.
<clears throat> Ty tam czterysta trzydzieści metrów dalej jest. Możemy tym płynąć?
Oby. Oj.
Tak, możemy chyba. Ała!
Oj, chyba już nie wiesz. Jedź, jedź, nie przejmuj się.
O kurwa. Nie, nie możemy. Ej, oj, ciała.
Oj, właśnie poczułem, wiesz.
Ja też trochę. Żyjesz?
No.
Okej.
To co to za życie?
Taplam się w jakimś gównie.
No zniszczę cię. Siadaj.
Czemu tu są nogi? A nie, to kolosze.
<laughs>
<laughs> No weź tu. Możesz jakoś jeździć normalnie?
Jeszcze normalnie.
Nie. Celuję i nic nie widzę. No, debilu.
Spokojnie. Dobrze, jedziemy. O kurwa, woda.
To, to, jedno, to, to woda czy...
Chciałem umyć samochód po prostu, wiesz?
No dał nie, nie wychodzę.
Gdzie ty jesteś? Chodź. Siadaj.
Strzelam do debili.
Siadaj.
Jedź.
Okej.
Gdzie oni są? Wiesz, że mnie nie zabijesz.
Spoko. Gdzie żyjesz?
Mhm. Hm.
Gdzie twoje stópki? Strzelaj w nich.
Ła!
Ej, ej!
<laughs> Przejechał mnie ziomek.
Ła. Ła!
Szmyciu. Ła, ła. O, o, o.
Żyjesz?
Ale melanż był wczoraj.
<laughs>
Nagle on wieżę miał zamknięte, potem otworzyć normalnie zaczęła mnie celować, bierze mnie na dole.
Auć. Ty, bo lądujemy w lesie, okej?
Nie, ja nie ląduję.
Ja wiem, że ty mi ufasz. Ej, stój! Nie!
Nie dobrze, że wyleciałem trochę szybciej.
Spoko, żyję.
Jakaś puma.
Gdzie? Gdzie ona jest?
Pękła. Wilk.
Gdzie ona jest?
Wilk stał się pumem.
No jak po zawodzie mechanika?
Ty za nami.
Gdzie?
Nie ma ogólnie kontrola, mi tutaj
Ej, ona ma żółte oczy. Kura! Ała! Ała! Gdzie?
Dobra, czekaj.
Używam apteczki, bo mnie, na mnie kura zaatakowała. Nie było przyjemne.
Dobra, i gdzie jest ta puma?
Tu.
Tam.
Gdzie?
Znikła. Oj, to się kilka... O kurwa.
Nie. Chowałem się.
Ej, jestem. Weź tą pumę bi, bo ja przeładowywuję.
Ej.
Ła, dziobła mnie. O, zabiłem.
<laughs> Jaka zadowolona. <laughs>
No, no.
Ej, on, ej, się oczy świecą. Ej, coś mi gryzie! O, już nie.
Stary po kostkach.
No. <laughs> Nie.
No ja to nawet naprawię.
Au. Spadochron!
To naprawię. Nie wiem.
Nie działa.
Coś się strzela.
Nie, no, te spadochrony są do dupy, nie? Chodź mnie uratuj. Proszę.
Nie Nie wiem.
Prosiłbym ja.
Nie wiem wszystko wszystkim, ale... Hmm. Poczekaj, bo ja, ja zaraz chcę ja coś tu zrobię.
<laughs>
Miał tutaj... Poczekaj.
Dobrze się bawisz?
No. Dobra, chodź. Ja żartowałem, <laughs> no, a żartowałem. Ja żartowałem. Dobra, chodź. Reaktywuję ten pojazd.
Poczekaj chwilę, ja poczekaj.
Okay.
Ej, dobra, mogę?
Tak, to dobry pomysł.
Pojazd poprowadzisz.
O ku- Oj, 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 oj. Tak, to dobry pomysł. A co tu jest? Tunel.
Tu tunel.
Tu, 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 tunel, tu, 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 oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Jezu, ten kład jest, ma, nie wiem, silnik z chłopie z Asioka, czy co? Dupę tego kłada.
Oni tak lubią.
Mają
Tak, prowadź.
I nawet mi odpowiedź.
Kurzyłem się. Ała. Przejechałeś mnie.
Nieprawda.
Ała. <laughs> Ała, ała, ale ból, ała.
Nie chcę mieć tej.
No stój. O, dobra. Stój.
Nie możesz kliknąć E po prostu.
Nie. Ała. Ała, ała. Z tym kładem w ryj. <laughs> Jak dostałem na łeb, nie? <clears throat> Kładem.
<laughs>
Debil. Ym, kebab nam. Kład nam dymi.
Nie.
On sobie zjadł takiego kebaba. Nie stać mnie na kebaby.
Masz pięćset złotych. Starcie.
No ale to jest inwestycja w kanał.
Kanał?
No będę nagrywał.
A, okej.
Fifkę, nie?
Ludzie tego nie będą oglądać, jak będą widzieć tę grę.
Jeśli chcecie być moim współwłaścicielem tego kanału, piszcie na e-mail podany.
O, o kurwa, o kurwa.
<laughs> No i, no i więcej montażu.
Nie.
I tam chyba ktoś umiera.
Ja sobie umiera. Pomóc ci? Dobra.
Żeby tylko pies jeszcze nie przeżywał tego. Ej, co ty robisz?
O kurwa, drzewo.
Czemu to drzewo usunąłeś z gry?
<laughs> Patrzyłem do tyłu, wiesz?
Ty, a po co tam ten... No dobra, wezmę go.
Co? Co to się stało?
Przyciągnąłem go wędką.
Spider-Man.
<laughs> Patrz to.
Chyba mamy w prawo jechać, a to chyba nie ma drogi w prawo, wiesz?
<laughs> Widzisz jakie triki? I gdzie on jest?
Idę, idę tak.
Patrz, patrz, patrz.
Ej, bo nie ma drogi w prawo, co robimy?
<laughs> Płyniemy.
Hmm.
A mam inny pomysł.
Take me home, Pennsylvania.
Oła.
Mama. O kurwa, słup.
Take me home.
<laughs> Take me home. Dajcie się. Ej, chcesz coś usłyszeć?
Nie.
Ja jestem teraz na...
Ja to podgłośnię jeszcze w montażu.
<laughs> Ale jebie. O kurwa.
Pójdź. Wystrzał emocji.
Myślałem, że to opona jebła.
<laughs> Tylko twój post po, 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 nie.
Co?
Nie wiem w sumie, wiesz?
Take me home.
O wow. Take me home. Panie, weź mnie stąd. Czy tu znowu woda? Jak my przed chwilą płynęliśmy wodą i się oddaliliśmy. Tu jest woda.
Kurwa!
Jesteśmy na tej wyspie pewnie obsranej na mapie. No, proszę, żeby jesteśmy na tej wyspie środkowej.
Co teraz?
Chodź tu. O Jezu, jak ty tak płyniesz szybko? Aha, aha, bo ja nurkowałem.
Trzymasz shift. <laughs>
<laughs>
Czemu ty masz powietrze, a ja nie? A, bo ja nurkowałem.
O! <clears throat> Możemy przy okazji, nie? Powiedzieć. Albo ty możesz powiedzieć, że Discord będzie za niedługo.
Take me home. A.
Ale ty to jakoś oficjalnie powiedz.
Discord będzie za niedługo.
Weź.
<laughs>
<laughs> Ja to wstawiam tam w dupę.
E, Informacja ogólna, prawnikowa, e, światowa, interkontynentalna, intercontinental buyers. E, Tworzymy Discord z naszą nazwą kanału Niedorozwinięci. Zapraszamy serdecznie. Teraz tutaj się pewnie wyświetla link. Weź wyświetl link jak coś, ok?
Eee, link będzie w opisie.
Dobra, link będzie w opisie. <laughs> I, I zapraszamy serdecznie na Discord. Będą tam nowości, będą tam wiadomości, kiedy filmy i tym podobne rzeczy.
I świeże informacje o serii pewności.
Kurwa, wyjebałem się.
Może jakieś giveawaye, coś ten teges, śmeges.
Dobra, idziemy. Co?
Może giveawaye jakieś będą, jak będzie odpowiednia ilość osób.
Pieniędzy też.
No, głównie pieniędzy.
<laughs> Konie.
Muszę nagrać poradnik, jak odpalić grę Far Cry pięć.
Wyjebałem cały magazynek tą ciężarówkę, nic się nie stało.
Ła.
Zobacz z mojego połowa, jak to wyglądało, kurwa, nie? Wiesz, to dość na cicho.
Co? Niechcąco.